To ile paleta ci braknie, nie?
A no nie wiem, nie liczyłem jeszcze.
No na pewno coś braknie. Te dwie palety jeszcze są całe. Od razu nagrywa? Tadzik!
No ale to ciebie mam.
Trochę techniki się człowiek gubi.
Cześć, witajcie na dachu mojej nowej pracowni. Dawno się nie widzieliśmy, ale jednak jak na pewno wiecie, sam proces budowy jest bardzo skomplikowany, długotrwały. W moim wypadku musiał być skompresowany do minimalnego czasu, bo czasu jak zwykle nie ma. Dlatego no niestety nie miałem już czasu na nagrywanie i postaram się Wam to w jakiś sposób wynagrodzić tym, że chociaż samo wykończenie tego lokalu postaram się Wam w jakiś sposób pokazać, jak to robię. I nie przedłużając, no tutaj nic ciekawego nie ma. Zapraszam Was na dół, zobaczycie, jak to wygląda od środka.
Na zewnątrz jeszcze duży bałagan, ale budowa, jakby na to nie patrzeć, i wchodzimy od strony zadu. Czyli wielkie drzwi garażowe. Będę tak dość ostrożnie wchodził, bo dopiero wylewka była wczoraj robiona, więc jeszcze tak niepewnie. Więc tak, mamy bramę garażową. Pewnie się będziecie pytać o wymiary. O kurczę, ale kiepskie światło będzie. No dobra, to może tak, bo GoPro zmienia troszeczkę to. Ok, brama garażowa ma 3 metry na 2,70, czy jakoś tak. No kawał bramy, tak żeby się duże rzeczy tutaj zmieściły. I od razu mamy główną część pracowni. Chciałem, żeby było dość wysoko i jest wysoko. Nie będzie klaustrofobicznie jak w mojej piwnicy. Dobra, i tak. Tak jak mówię, w tym miejscu będzie stała piła formatowa. Taki jest zamysł. Tutaj jest następne pomieszczenie nieduże i to pomieszczenie będzie przeznaczone tylko i wyłącznie na odciąg wszystkich urządzeń, które są w pracowni. Chcę, żeby to było maksymalnie wygłuszone, tak żeby po prostu dźwięk samego odciągu, hałas mi nie przeszkadzał, albo było to w jakiś sposób jak najbardziej ograniczone. Wchodzę z powrotem do pracowni. Tutaj jest kolejne pomieszczenie i to pomieszczenie będzie przeznaczone na magazyn surowca. Ok. Pracownia oczywiście te rury, które widzicie, to jest instalacja ogrzewania. Jak to jeszcze będzie rozwiązane, jakie to będą grzejniki, to wyjdzie w praniu. I tak się prezentuje moja nowa pracownia. Ok. Jak możecie, to dajcie znać w komentarzach, bo mam taką zagwozdkę. Mogę zrobić sufit, który będzie pod tą belką i wtedy będę miał wysokość około 3 metry, ale zastanawiam się, czy, bo dość fajnie wyszła ta belka, i czy nie wyeksponować w jakiś sposób, czyli sufit zrobić troszeczkę powyżej, tak żeby trochę tej belki wystawało. Może to będzie też jakiś taki ciekawy akcent. Będzie po prostu ładnie wyglądało. Ważniejszym aspektem w pracowni, a szczególnie takiej, która zajmuje się materiałem łatwopalnym, jest instalacja elektryczna i jej prawidłowe zrobienie, wykonanie i takie zdroworozsądkowe, prawda? To jest coś, na czym nie możecie oszczędzać. To musi być zrobione dobrze, bo prąd potrafi być niebezpieczny. Nawet nie chodzi o to, że was porazi, prawda? Bo To nie jest takie, znaczy no też, prawda, no trzeba uważać, ale chodzi głównie o zapłon, prawda, żeby ta instalacja nie była przeciążona, żeby nie dochodziło do jakichś przepięć i tak dalej. Więc od początku, jak to sobie wymarzyłem u mnie, jak to jest zrobione. Zacznijmy od tego, że od uziomu, prawda, no bo od tego trzeba było zacząć jeszcze na etapie kopania fundamentów. Podczas zalewania ławy fundamentowej został zrobiony uziom fundamentowy. Bednarka była dospawana do zbrojenia po obwodzie. Dodatkowo są wypuszczone bednarki do odgromu. I pomiary, które sobie robiłem, na początku bardzo padało, później było duże słońce i jak się to tak mniej więcej unormowała ta pogoda, zmierzyłem sobie wartości, wyszło tam około 5 ohmów, jest ok. Biorąc pod uwagę, jaki tu mam teren, jaki grunt, to jest naprawdę dobry wynik. Zobaczymy za jakiś czas, też sobie zrobię pomiary, ale póki co jest fajnie. Czyli mamy bardzo ważną rzecz, czyli uziom. I teraz można przejść do instalacji. Jak ta instalacja będzie zrobiona? Instalacja będzie, od razu mówię, przeprojektowana, ale to akurat dobrze. Z tego względu, że sam przewód nie jest drogi, więc tutaj no, nie ma żadnych oszczędności, a tylko można na tym zyskać. Dobra, nie przedłużając, jak to u mnie jest zrobione? Na razie, póki co, instalacja, mówię w tej głównej pracowni, tak? Będzie się składała z 14 obwodów gniazd prądowych, takich na 230 V. I u Was w domach, w deweloperce i tak dalej, bardzo często jest tak, że na przykład mamy jeden obwód i pod ten obwód jest zrobione ileś tam gniazd, na przykład 5 gniazd, czy tam cały pokój, na przykład cały salon, to jest jeden obwód. U mnie będzie to tak zrobione, że każde osobne gniazdo to jest każdy osobny obwód. I co mi to daje? Daje mi to, że taka instalacja na pewno się nie przeciąży. Czy na pewno to Kopernik nie żyje, ale no, praktycznie nie ma szans, żeby taka instalacja była przeciążona, jeśli tylko zabezpieczenie nadprądowe zadziała, no i różnicowo-prądowe. Dobra, więc mamy tak, mamy gniazdo. Do urządzeń, które będą potrzebowały troszeczkę więcej prądu, będą zrobione tak samo oddzielne instalacje siłowe. One będą troszeczkę inaczej rozwiązane niż gniazda, ale to Wam wszystko wytłumaczę. I póki co mamy Tutaj będzie jak na razie stała szlifierka, piła formatowa w tym miejscu, wyrówniarko-grubiarka, piła taśmowa i dodatkowo oczywiście będą jakieś przewidziane obwody typu, o, ja sobie tam zrobiłem telewizor, tak? Ale to no, nie chodzi o telewizor, prawda? Tylko żebym na przykład chciał sobie coś przerzucić z komputera, żebym mógł po prostu widzieć projekt. Na pewno telewizji tutaj nie będzie, nie przesadzajmy. Instalację oświetlenia. Na to pomieszczenie przewiduję w sumie, no zobaczymy jak to wyjdzie, ale póki co myślę 6 obwodów zrobić. Zobaczymy. To jest spoko, to sobie do tego jakoś dojdę. Tutaj gdzie mamy odciąg, tak samo będzie instalacja siłowa oraz komunikacja. I co to jest ta komunikacja? Komunikacja będzie to, tutaj będzie taka skrzynka, w której będą skomunikowane ze sobą wszystkie urządzenia, także później ewentualnie jak trzeba będzie coś popodpinać, to nie ma problemu, żeby to zrobić, bo cały czas połączenie będzie między danymi urządzeniami. A, no i co mi daje jeszcze, zapomniałem wam powiedzieć. Co mi daje to, że każde gniazdo jest każdym osobnym obwodem. To, że każdym gniazdem mogę sobie dowolnie wysterować, tak? Mogę na przykład, no tak na przykład mam u siebie, tak, że u siebie w starej pracowni oczywiście, że też podobnie robiłem, że każde gniazdo jest na każdym obwodzie, włączniki oświetlenia też są na osobnych obwodach i mogę sobie na przykład wysterować tak, że klikając dowolny włącznik, włącza mi się na przykład odciąg, tak? Mogę tak zrobić, prawda? Bo cały czas komunikacja jest zachowana. Mogę to w ten sposób zrobić. Ok, tutaj mamy te pomieszczenia. Ho, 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 ho. No i no dalej, no to tutaj już taki standardzik, prawda? Czyli głównie tam, tutaj już bez kombinowania gniazda, oświetlenie, no i tam nic więcej. I to tak wygląda. No i głównym sercem instalacji elektrycznej, prawda, jest rozdzielnica, żeby to jakoś fajnie zrobić, żeby to było zrobione porządnie. No i tutaj mam takie urządzenie fajne, które zastosuję. I oczywiście to nie jest główna rozdzielnica, śmieję się z was. To będzie właśnie taka RB, to się nazywa RB-ka, która będzie zamontowana w tych miejscach natynkowo i ona mi tutaj zapewni i gniazda 230, i gniazda siłowe. To podłożę to niech sobie tutaj leży. A ja wam pokażę potwora, za którego się zaraz będę zabierał. Żeby instalacja była dobrze wykonana, tak jak ja chcę, będzie musiała być w takiej skrzyni.
Więc trzeba się zabrać teraz za kablowanie tego. Na chwilę Was przepraszam. Przygotuję się i pokażę Wam, co dalej.